Cześć, witamy Was w kolejnej części filmików naszej serii dla osób początkujących. W poprzednim filmiku Łukasz pokazał Wam, jak odpalić pitbike'a, a dzisiaj zajmiemy się czymś, co na pewno przyda się rodzicom,
Czyli zabezpieczenie motocykla w taki sposób, aby był bezpieczny dla naszego młodego ridera.
Czyli będziemy Wam dzisiaj mówić o tym, jak zablokować manetkę gazu.
No dokładnie, to jest taka sprawa, myślałoby się, że banalna, aczkolwiek mająca chyba największy wpływ na bezpieczeństwo. Oczywiście poza doborem pojazdu, jeśli chodzi o wielkość i wysokość naszego ridera, no to mamy takie magiczne miejsce w większości pitbike'ów markowych. Oczywiście, jeżeli nie ma tego w naszym pitbike'u, a dziecko jest początkujące, warto zaopatrzyć się w manetkę gazu z regulacją. Regulacja to jest standardowa taka procedura polegająca na wkręceniu śrubki, która umożliwia albo może uniemożliwia otworzenie pełnej przepustnicy z obrotami. Czyli wkręcamy sobie śrubkę, sprawdzamy motocykl, jak nam się wkręca na obroty. Jeżeli to jest motocykl na tyle duży, że jesteśmy w stanie sami nim się przejechać, to warto się przejechać, nim wpuścimy na nie nasze dziecko. Aczkolwiek pamiętajcie, że waga dużego ridera w stosunku do dziecka jest dość różna i ta prędkość też będzie różna. Także lepiej troszeczkę wolniej ustawić ten gaz. Jeśli mamy taki motocykl jak ten, warto po prostu dodać gazu i spróbować obok tego motocykla iść, ewentualnie biec. No bo w sytuacji kryzysowej no nic nie zastąpi naszych nóg i musimy sobie dostosować to do tego, jak szybko tymi nogami jesteśmy w stanie przebierać, aby to nasze dziecko gdzieś tam potem złapać. Także po ustawieniu tego gazu do odpowiedniej prędkości dopiero wsadzamy naszego ridera. On sobie robi kilka rozgrzewkowych kółek i oczywiście następnie możemy powolutku tą prędkość zwiększać. Ważne jest to, aby każda kolejna jazda, czy powiedzmy po jakiejś takiej dłuższej przerwie, jednodniowej czy dwudniowej, rozpoczynała się z powrotem od tego gazu wkręconego i stopniowo dodajemy, aż dochodzimy do etapu, w którym nasz rider po prostu jedzie pełnym gazem w każdych warunkach i nie trzeba się o niego martwić.
Okej, myślę, że ta informacja bardzo przyda się wszystkim rodzicom. Pamiętajcie, pitbike'i to są bardzo bezpieczne motocykle, mini motocykle i zachęcamy Was, aby zapisywać dzieci na zawody, aby sobie zaczęły swoją przygodę z pitbike'ami.
Zapraszamy.